Hejka moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Dziś nagrywamy sobie gotowanie, a odcinek będzie specjalny, ponieważ jest on z okazji Halloween. Robimy sobie dzisiaj straszne babeczki. Jak widzicie, mam już dwie formy przygotowane. Przedstawiają one właśnie dynie z wyciętymi, przerażającymi twarzami. I jeszcze mam taką mieszankę babeczki z płatkami czekolady. Ale nim przejdziemy do przygotowania, poproszę Was, kochani, o zostawienie łapki w górę pod tym filmikiem, kliknijcie ją tam na dole oraz oczywiście zostawcie suba na moim kanale, zachęcajcie innych. Ja Wam z góry za to bardzo, bardzo dziękuję. A na dole będzie pasek z moim adresem, tam możecie do mnie wysyłać paczki, listy, co tylko chcecie oraz mój Instagram, na który serdecznie Was wszystkich zapraszam. Rzeczy potrzebne do zrobienia babeczek, no to tak, foremki, gotowa mieszanka i muszę jeszcze przygotować dwa jajka, sto mililitrów mleka i tyle samo oleju. A więc zabierajmy się do pracy. Po otwarciu w środku mamy dwie takie białe torebki. W jednej znajduje się czekolada, kawałki czekolady właśnie, a w drugiej ta cała mieszanka, plus jeszcze były takie zwykłe białe foremeczki, których akurat no nie zużyjemy. Ok, ja już przygotowałam sobie wysoką miskę i teraz w pierwszym kroku musimy wbić e, jajka, dodać do tego mleko i olej, no i wsypać tą zawartość saszetki z tym ciastem i wymieszać. Jak widzicie, to nic trudnego. Dwa jajka mamy już wbite. Te, teraz mleko i olej. Zobaczcie, taka gładka konsystencja się zrobiła. Wsypujemy teraz kawałki czekolady. Gotowe ciasto z czekoladą przekładamy do foremek. Kochani, ciasto nałożone do foremek. Wkładam teraz do piekarnika je na dwadzieścia minut. Jestem bardzo ciekawa, jak wyjdą te buźki z przodu. Teraz czekamy. Właśnie wyjęłam babeczki z pieca, jak widzicie. Teraz musimy zaczekać, aż ostygną i wyjmiemy je z foremek i zobaczymy, jak nasze dynie wyszły finalnie. Kochani, babeczki już wystygnęły całkowicie. Wyjęłam je z foremek i tak prezentują się końcowo. W niektórych buźki wyszły o wiele bardziej wyraziste, w niektórych nieco mniej. Natomiast i tak wyglądają fajnie, jak sami widzicie. Można je jeszcze przyozdobić lukrem, te minki, żeby były wyraźne. Natomiast y, byłby do tego fajny kolor czerwony. E, ja niestety nie mam teraz przy sobie czerwonego barwnika, muszę dopiero zakupić. Mimo wszystko podobają mi się, na pewno będą e, dobrze smakować.
I know you're thinking the same, but I've been feeling Like a moment can't go to waste.
A więc kochani, dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Na czacie napiszcie, czy Wy będziecie robić jakieś słodkości z okazji Halloween. A ja dziękuję za obejrzenie, pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się w następnych moich filmikach. Życzę Wam udanego Halloween. Do zobaczenia, Słodka Bella.
Just make it right instead of treating me like I'm dead. Is it too late to?